Okej.
Ty, Kapi, zmienimy się? Ja chcę być to A już.
<laughs> Nieważne.
O co chodzi?
Siema wszystkim! Dzisiaj gramy Forgotten Memories noc drugą razem z Redim, Kacprem i Szymonem.
Hejka.
Siema.
Okej, jakby co, to chodzi o to, że wchodzimy do pizzerii, no i musimy przetrwać 5 nocy. Ja już z Redim zrobiliśmy pierwszą noc, no i przenieśliśmy się i akurat
Halo.
O co chodzi?
trafiliście na drugą noc. O co chodzi? Jesteście w biurze, no i po prostu musicie zamykać kurtyny u marionetki, naprawiać prąd, naprawiać tlen i w sumie to tyle.
Ale będziemy z wami grać?
No, co?
Czy we czwórkę będziemy razem i razem grać?
Dokładnie, tak, we czwórkę, bo tak akurat wypadło fajnie. Jo!
Ja siedzę dzisiaj przy marionetce, ja nie stoję przy drzwiach, bo już wczoraj dostałem zawału.
Nie no, ale teraz to musimy, wiecie co? Musimy teraz ten oksygen wziąć.
Ja nie idę na oksygen, albo ja nie idę.
A to tak do prądu.
Bo mi O jest. O co chodzi?
Po co do prądu?
Ja nie rozumiem.
Ja zostaję w biurze, ja siedzę w biurze.
Dobra, Szymon, wiesz co? Po prostu zostań w biurze i tam pilnuj marionetki i tak dalej. Jak chcesz, to patrz kamsy.
O, dostałam zapra już.
Ja mogę iść na oksygen.
A wiesz, gdzie to jest?
Nie.
To jest obok sceny Freddy'ego.
O, okej.
Freddy? Jest taka Freddy
Okay. Dobra.
Co?
A kto jest właśnie jeszcze oprócz Freddy'ego teraz w tej nocy?
Freddy i Bonnie dochodzi.
A kto, ale co robi Bonnie? Tak samo jak Freddy.
Tak samo jak Freddy, tylko że zamiast ten, to wiecie co, Bonnie to jest tam, gdzie ostatnio chodziłem na prąd, więc mamy jedną ścieżkę zablokowaną.
To jest.
A więc musimy iść drugą ścieżką.
Skipnąć?
O, Withered Bonnie!
Zostaw to, zostaw.
Withered Bonnie, co ty tutaj robisz?
FNAF 2, Logic. A później są Nightmare Animatroniki, więc no. A i oczywiście jest Phone Guy!
Jej!
No.
Night.
Okej.
O Jezus Maria. Gdzie ja mam iść?
Jak chcecie, to se w kamsy patrzcie.
Ja
Tutaj jest marionetka, no i musicie zamykać kurtynę. Ej, nie marnuj prądu!
Elo.
O co w tym chodzi?
Zostań po prostu w biurze i nic nie rób. A i uważajcie, bo drzwi mogą się na was zatrzasnąć.
Gdzie?
Ja idę, ja idę!
Nie gadaj.
Ja idę! Ja idę, pozdro. Ja idę szybko załatwić to.
Z kim ja siedzę w biurze?
A bo ja chodzić mogę.
Z kim ja siedzę w biurze?
No z dwójką chłopaków, a co?
Ze mną na pewno. Ja idę stąd.
Ze mną też.
Co?
Dobra, weź, ty, tak.
Ej, tylko nie, tam nie idź, idzie Parts and Services.
Ja jestem tą babą, ty pilnuj tych drzwi, patrz, czy tam coś nie idzie.
Ej, gdzie Freddy?
Ty?
Ej, Freddy'ego nie ma.
Ja tu patrzę, czy coś nie idzie i jest git.
Co jest? Ej, Freddy.
A jak Bonnie jeszcze działa? Jaką ma dodatkową?
Ja tu się rozglądam, chodzę po pizzerii, polecam.
A!
Aj, zaraz.
Chodź! Chodź! Freddy prawie mnie złapał.
Też?
Marionetki niech ktoś pilnuje. I ciągle close curtain.
Chodź, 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 chodź! O! O! O!
Trzymam ciągle, zamykaj kurtynę.
O!
Stój przy tej kurtynie, Szymon.
Freddy będzie kampił!
A co jest?
I ja patrzę te drzwi.
Freddy, nie kamp, debilu!
Ty, bo tu Bonnie jest.
No to musicie obejść tak obok! Freddy, tu kampi Freddy!
Nie, to rozebrane Bonnie.
Chodź! Uuu! No Freddy tu kampi!
Creepy trochę to.
Nie mogę iść do oksygentu.
What the hell are you doing?
Nie wiem!
Bonnie mnie zjadł.
No co jest, no? O my god.
Umarłam. Bonnie mnie zjadł.
Oj, niedobrze.
Zamykaj tą kurtynę, jeju!
Ej, bo Freddy tu kampi, pomóżcie, ja potrzebuję backupa.
Mam ciągle zamykać?
Mam jeszcze dwa życia.
A, okej. Ej, bo tu Freddy kampi!
Tego, Parts and Services, Parts and Services.
Freddy tu kampi, pomóżcie mi!
Gdzie kampi?
Scenę, no!
Ja siedzę
Okej, wydostałem się, wydostałem się. Wydostałem się.
Ja siedzę w wentach.
Gdzie ty jesteś?
W wentach.
Wydostałem się.
Był pod drzwiami, był pod drzwiami.
Ej, bo ja jestem przy oksygentu. Jak mówcie, to zresetuję.
Parts and Services! Ja idę do kamer.
Co tutaj leżało?
Ej, mówcie, jak oksygen będzie
Otwórz ktoś drzwi.
Oni tam jest!
ten.
Ja tu czekam.
Jeden went jest z tyłu, jakby co.
Druga AM.
Zamykam ciągle kurtynę.
Hej koledzy. Teraz zmiana, Szymek,
Się boję.
O, właśnie, uważajcie na marionetkę, ej, bo jak ucieknie,
zmiana, teraz ja.
Ja się ukrywam.
to... Ale nie, może zostać tam na zawsze, no bo Golden Freddy.
Parts and Services. Dwa są w Parts and Services.
Co?
Pod którym jest latarka?
Dwa w Parts and Services.
Ej, a oksygen trzeba?
Nie.
Pod którym jest latarka?
Dobra. Ej, bo ja wszystkiego nie ogarnę!
Parts and Services.
Ja pierniczę!
Kur.
Ej, bo jest ciemno jak w dupie.
Pomocy.
Nie chciał! Nie, pod którym jest latarka?
Ja pierniczę, no co to jest? Aaaa! Aaaa! Klaczuję to! Uuu! Uuu!
Pod którym jest latarka?
Freddy S, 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 S.
Pod F, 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 F.
O kurde, zginąłem. O wow, niedobrze.
Dziura wlezie.
Okej, zginąłem. Dobra, ja muszę... Druga, musimy iść przez scenę, bo Bonnie nie przypuści.
Oksygenu nam nie starczy.
Zginąłem.
Ja już raz zginąłem też. Pozdro.
Zamknij się, a nie.
No kto siedzi w tym wencie ciągle?
Ja.
Ej, Ej!
Zaraz nam oksygenu nie starczy.
Bo Golden Freddy jest tutaj, pomocy! Ej, ruszać się, ruszać się.
A nagrywamy to w ogóle?
A.
Szybko.
Szyb.
Ja muszę zresetować oksygen.
Golden Freddy.
O, to jest. Ty, bo ktoś tu wyszedł mi. Ktoś mi tu...
Mnie zabił Golden Freddy.
Oksygen, oksygen, oksygen.
Nie umarłem od Golden Freddy'ego.
Fajnie. O, Golden Freddy mnie zabił.
O nie, nie, nie.
Aha.
No i mamy... No i jumpscare'ował nas. Ej, bo musimy mieć jakąś strategię. Musimy jakoś obejść to.
Walaj z tych wentów! Dobra, dzięki.
Ej, dobra, kto jeszcze żyje? Kto jeszcze żyje?
Ja żyję.
Ja.
Zapomniałem znowu.
Okej.
Ja żyję.
Ja się duszę.
Ej, bo oksygen tu nie ma.
Czemu ja zginąłem?
Ja się duszę już.
Ej, szybko, szybko! Ja idę resetować oksygen.
Gdzie jest oksygen?
Wakanda forever. Wakanda forever.
Ja nie mogę kamsów. Umarłem, udusiłem się.
Ja idę szybko.
Gdzie jest oksygen?
Hello, how are you?
Umarłem.
I am under the
Ja idę, ja idę!
Ja się zdążyłem udusić.
water. Please help me.
No Freddy kampi to gówno, no nie da się grać tak.
Ja już nie żyję.
Ja mam jedno życie i ja się duszę.
Ja już też nie żyję, bo Freddy tam kampi. Musimy mieć jakąś strategię. Jeden z nas musi iść do...
Do tego wenta wejść, no. On w tym wencie siedzi.
Ej, dobra, bo tak długo się nie posiedzicie.
Ja umrę, ja mam ostatnie życie. Ja umrę. Umarłem.
No. Musimy mieć jakąś strategię. Jedna osoba pilnuje generatory prądu, a druga to pilnuje ten.
Umarłem. Ja się duszę w biurze. Ja umarłem już. Ja nie mam już żyć.
Ja też nie żyję. Okej, restart, restart.
Game over.
Musimy mieć strategię. Kto idzie do prądu i kto idzie do tlenu.
Nie wiem, ja nie idę nigdzie.
Ja idę, mogę iść do czego?
Gdzie jest prąd, gdzie jest tlen?
Tylko muszę do jednego muszę. No bo nie rozdwoję się.
Gdzie jest prąd i gdzie jest
Ale chyba myślę, że prąd jest ważniejszy.
Ej, a nagrywamy?
Myślę, że prąd ważniejszy jest jednak. Myślicie?
Myślę, że oksygen jest ważniejszy, bo jak oksygen wysadzić, to my się zaczniemy automatyko, zaczniemy się dusić.
Ej, papi.
No też, tylko że jak jest, też nie ma prądu, to Golden Freddy jest też.
I wtedy ci robi o! Tak, skip.
No właśnie.
Najgorszy jest ten Bonnie, bo on niedaleko biura siedzi.
No. Dobra, strategia.
I on se może...
Jak już od razu się respimy, to z buta idę od razu. To jest nasza strategia.
Byliśmy chyba na 3 AM.
Ja idę od razu z buta. Ja idę do prądu, okej?
My byliśmy...
Do prądu idę, bo Freddy tam kampi.
Gdzie jest oksygen? Jak powiesz mi, gdzie oksygen, to wiem, gdzie będę iść.
Co?
Gdzie jest oksygen?
Oxygen jest obok Freddy'ego.
Siema, może do wentów, halo.
Obok Freddy'ego jest.
Gdzie jest Radzi?
Freddy jest na scenie.
Golden Freddy?
Nie, nie Golden Freddy. Ten zwykły Freddy.
Dobra, power jeszcze mamy dużo.
Zamknij się.
Bo... Dobra, ja siedzę w ofisie. Dobra, nie mam jednego wenta. Nie siedzę w ofisie, bo ja...
Siema.
Jezu. No kto stoi przed tymi drzwiami, bo już zawału dostaję.
Siema.
Hej.
Z kim idę?
Znaleźliśmy skrót! Znaleźliśmy skrót! Let's go!
Z kim idę?
Dobra.
Za papetkę.
Ty jesteś do prądu, dobra? Dobra. Ej, to ja idę do tlenu, to ja idę do tlenu, okej?
Security office.
Ja idę do tlenu, okej?
To idź.
Okej, a gdzie jest elektrykal?
Poczekaj, poczekaj. Kacper, już to ci powiem, tak na szybko, bo zdążę przebiec. Patrz, to jest rozwidlenie.
A co jak nam papetka wyjdzie?
Tutaj, jak staniesz tutaj, patrz, tu jest na południe. Musisz wejść tędy i tutaj jest generator jeden.
Ej, a co jak nam papetka wyjdzie?
Dobra, dobra.
No to jak wyjdzie, to jeszcze możemy uniknąć dead, ale musimy się patrzeć w górę przez cały czas, żeby nas nie złapała.
Czemu?
Kasper, to jest dopiero na południu, ale jest jeszcze na zachodzie. Gdzie jesteś?
Mini, mini, mini.
To jest północ.
Tutaj.
To jest północ.
Chodź. No. To jest zachód.
Ej, kto siedzi ze mną w ofisie?
To jest na zachód.
Ja.
To jest zachód, okej?
Dobra, git, git, git.
To jest zachód.
To jest wschód.
A i tutaj Chica jest.
Ja będę siedział.
Ale nie, nie, nie.
Kapi, to jest wschód.
Dobra, ja siedzę przy papetce.
Dobra.
Ty siedź przy papetce.
Wiesz, o co chodzi, Kacper? Wiesz, o co chodzi?
No.
Ten, kto siedzi ze mną w ofisie, niech siedzi przy papetce. Ja będę ciągle chodzić, stał przy drzwiach.
Chwila, ale dobra, Kacper, jak mówią, że południe, no to musisz południe.
Idę, idę, idę.
Musisz południe, dobra?
Okej.
Bonnie, Bonnie.
Będziesz wiedział, o co chodzi? Dobra, to ja idę do tlenu.
Co? Bonnie jest do nas przy cały.
Idę do tlenu.
Zamkniesz drzwi?
Ja idę do tlenu, okej?
Ty, jeśli nie będę w wentach stał w miejscu, to przeżyję?
Generator czysty.
Już pierury. Co?
Jak nie będę w wentach stał, utknąłem.
Bo w hallwayu stoi.
Jak to utknąłeś?
O nie, żyję, żyję, żyję.
Dobra.
Idź tam.
Z Parts and Services.
To
On idzie.
Nie otwieraj!
Kacper!
No i dupa.
Ty Kapi, jak ja się nie będę ruszać, jak się nie będę ruszać i nie będę w wencie, to mnie Golden Freddy nie weźmie.
Jak nie będziesz się ruszał, to Golden Freddy cię...
Ciągle jest zamknięty.
Dobra, odszedł, odszedł, odszedł. Zaraz, zaraz. No, wchodźcie na ten Parts and Services.
Kacper, co tam robisz?
Który?
Nie otwieraj, nie otwieraj drzwi.
O.
Nie otwieram, jestem przy marionetce.
Chodź. Chodź, chodź. O!
Mamy mało baterii. Przegrywamy to.
Kacper!
Już!
Dobrze. Idę tlen.
I tlen. Południe teraz?
Okej.
No i dupa.
Ej, Kacper, oba generatory napraw.
Ale my nie mamy już power. My nie mamy power.
No właśnie, no to Kacper, zrób te generatory szybko.
Elo. Ja se wbijam elo.
Wakanda forever!
Dostałem się.
Ja tu siedzę. Nie ma.
Dostałem się, resetuję wentylację, let's go.
CCTV system.
Jeden zresetowany generator.
Ja mam halucynację.
Okej, udało mi się, udało mi się.
Ej, bo jakiś typ tutaj umarł.
Zabił mnie.
Co?
Golden Freddy. Golden Freddy mnie zabił.
A, okej. Ej, jak tam prąd?
My nie mamy już powera. Już powera nie mamy.
Kacper, co tam robisz?
Drugi zresetowałem już, co jest?
Już nie ma latarki, już zginąłem.
To za chwilę się włączy, jak drugi zresetowałeś.
Zresetowałem. No, obydwa zresetowałem.
Lives.
O!
Okej.
Dobra, mamy światło.
Okej, mamy strategię, już chyba wygramy to. Która godzina jest?
Zginąłem.
Trzecia.
Ale mam wentylację, mam oksygen, więc jesteśmy bezpieczni.
Ja mam 3 życia jeszcze.
Dobrze.
Ja mam dwa.
To, Ready, jaka jest sytuacja w ofisie?
Co jest?
Jaka jest sytuacja w ofisie? Słychać mnie?
Zła papetka wychodzi.
No to zamknij tę kurtynę!
Ja dziwnie chodzę. O, teraz już normalnie. Come on, trzecia jest.
Dobra, jaka jest sytuacja? Jaka jest sytuacja?
Git, git, git. Nikogo nie ma jeszcze przy ofisie.
Dobra, która godzina jest? Która godzina?
Ja tutaj będę tapetkę robił. Odejdź.
Dobra, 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 dobra.
Która godzina?
Ty, o co chodzi z baterią?
Zaraz będzie czwarta.
O, okej. Bateria to masz w flashlighcie.
Masz tutaj zapasową baterię jak coś.
No, masz zapasową baterię.
Ja?
Jedną baterię do twojej latarki.
Jest w ofisie.
Ja na prądzie mam jedną baterię.
Dobra, nie wychodź już, bo mnie denerwujesz.
Ja tu czekam.
Freddy jest obok mnie.
Wychylam się co jakiś czas.
Dobra.
Ale jest dobrze.
Ja tu stoję na głowie Chiki.
Okej.
W ogóle to Freddy może do nas nie przyjść?
Tak, może.
Tak, może, może. Czwarta AM, czwarta AM.
Zamykam.
O, Freddy był obok mnie, nie widział!
Czemu ty się chowasz będzie?
Nie wiem. W razie W. Dobra, na razie jest calm. Calm jest. Dobra, nic się nie zepsuło.
Dobrze, a jak godzina? Co?
Już jest 15 po czwartej.
Okej.
Tak, nauczyłem się z matmy, tak nauczyłem się.
Okej.
Smaku.
Słuchaj.
Ej, ej.
Ja co chwilę będę się chował w wencie.
O chodź, no bo ktoś idzie.
A jaka jest sytuacja w ofisie?
Dobra, nie.
Wszystko jest spokojnie?
Git, git, git. Już w pół do piątej jest.
Dobra, a jak się trzymają generatory tlenu i prądu?
Good, good, good. Wszystko jest git.
No i Sigma, chyba to wygramy.
Ty, no jesteśmy już blisko. Zaraz piąta.
No i Essa, Essa.
Już jest, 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 Parts and Services.
Kacper! Parts and Services!
Ja już jestem tu.
To w ogóle nagrywamy?
Napraw. No.
A, bo mnie nie było, poszedłem do toalety.
A, okej. Kacper, słyszysz?
Dobra, jest piąta, jest piąta, jest piąta prawie. Jest prawie piąta, chłopaki.
Słyszysz? Ej, słyszysz, Kacper? Napraw to.
No.
Naprawiłeś?
No.
Tak, naprawił, naprawił. Piąta AM.
Dobra. Okej. A jak tlen?
Piąta AM.
Jak tlen?
Git, git, wszystko git.
Dobra.
Moja robota to jest stanie przy marionetce.
Okej.
Tak. Bardzo dobrze ją wykonujesz. Jeszcze nam ani razu nie wyszła. 15 po piątej.
Dobra, zaraz to wygramy.
Come on.
Zaraz to wygramy.
Ja może tylko od drzwi do drzwi chodzę.
Ej, bo...
Ej, co jest?
Gdzieś jest alarm. Gdzieś jest alarm.
Gdzie jest alarm?
W Parts and Services, Parts and Services są dwa.
Kacper! Dawaj!
Dwa są.
Już.
Dwa są! Parts and Services.
Jeden naprawił, jeden naprawił.
Dobra. To szybko drugi.
Jestem w drugim już.
Dobra.
Come on! W pół do szóstej.
Dawaj. Jak nie będzie prądu, to...
Jeszcze pół godziny.
Jak nie będzie prądu, to czas nam zatrzymują.
O dobra, wszystko naprawione, wszystko git.
S, S. Dobra, wygraliśmy to już. Jest! Nasza strategia zadziałała super.
Ty, w ogóle do mnie nikt nie przychodzi.
Bo tam nikogo nie ma, ale w czwartej nocy będzie tam Chica, no i będzie ciężko bardzo.
Do nas w ogóle nikt nie przychodzi, u nas alarm. Jest!
Let's go!
Ty, co to za buźka była?
Let's go! A, to był taki jumpscare. Go! Szósta już jest.
Finally.
Udało nam się.
Dobrą mamy strategię. Dobrą mamy strategię.
No, mamy dobrą strategię. Następnej nocy będzie Foxy, Moxie.
No nie! Jak on działa? O, 400.
Tak samo jak w FNAFie.
Ile dostaliście?
700.
1470 dolarów.
Ile? Ja dostaję tylko 700!
Ja dostałem 420.
Też.
Wow, ale śmieszna liczba, 420.
1470.
Wow, no to Kacper zarobił najwięcej, gratki.
Bo my tyle dostaliśmy, dlatego że siedzieliśmy w ofisie i raz powstrzymałeś.
Kapi, ja bym chyba Kapi powoli odcinek kończył, myślę.
No właśnie, no bo już druga noc za nami, przed nami trzecia noc. To już jak na dzisiaj.
Ej, a co robi właśnie? Co daje nam hajs w tej grze?
Co?
Co nam daje hajs w tej grze?
Możecie sobie kupić latarki, takie inne. Ja mam latarnię na przykład.
Longer battery.
Albo takie dodatki, Dunk Shades do postaci, wąsy, koronę, Dominus albo Heaven's Daylight. Deli.
Gdzie? Gdzie to się kupuje?
Freddy Fazbear, Freddy's Gas.
Freddy's Fazbear's Gas.
Tutaj. Ja tutaj jestem.
Jestem już.
Jesteś?
Gdzie?
Dobra, ja bym kończył powoli chyba.
No dobra, chodźcie się ustawcie, dobra? Ja jestem obok ogniska.
Dobrze.
Obok ogniska jestem.
Dobra, idę, idę, czekaj chwilkę.
Jest tak W ognisku.
Idę.
Gdzie jesteście?
Gdzie wy jesteście?
Jestem obok ogniska. Ogniska jestem obok.
Gdzie jest Office? Gdzie jest? O, chodź, jestem.
Nie, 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 nie widzę Kapiego.
Ej, czekajcie, czekajcie, bo ja nie jestem na waszym serwie.
Dobra, Kacpra mamy.
Czekajcie, muszę się przełączyć.
A, okej.
Ja też nie.
Dobra.
Jak ty jesteś na naszym serwie?
Ja tak w ogóle to mam 17 539 coinów.
Wow, ale rich.
No!
No farmiłem, farmiłem długo.
Ale rich.
Ja mam 1470, jak ten.
Ja mam 420.
Ej, ktoś się Ej, can someone invite me night one?
Serio? XD.
Jestem.
Jeszcze nie.
Czyli mamy już strategię. Mamy już strategię. Dobra, ready jest. Szymon.
Jeszcze nie.
S.
Ja mi się ładuję.
A, okej. A to wiesz, wciśnij skipa, skipa wciśnij.
Dobra, gdzie jesteś?
O, dobra, jesteście, dobra. To już tyle jak na dzisiaj. Po więcej zapraszamy na nasz kanał, na nasz już czas. Pa!
Siema.
Pa!
Siema.
A.